W tym filmie zostanie pokazane, jak można kopiować parametry z i do przekształtnika przy pomocy dwóch modułów. Pierwszy moduł, moduł panela B O P i drugi moduł służący do kopiowania parametrów, posiadający własne źródło zasilania. Dzięki temu możemy kopiować parametry i wgrywać je z karty M M C S D do przekształtnika, nawet gdy nie jest podane napięcie zasilające na przekształtnik. Oczywiście do zapisu parametrów musimy używać karty M M C S D. Maksymalna objętość karty, która jest obsługiwana przez obydwa moduły, wynosi dwa gigabajty. Moduł do kopiowania parametrów może posiadać dwa własne różne źródła zasilania. Pierwsze z nich, tak jak w tym przypadku, są to dwie baterie typu A A. W przypadku, gdy nie mamy baterii, możemy podłączyć zewnętrzne zasilanie pięć woltów napięcia stałego przy pomocy zasilacza. Należy tutaj pamiętać, że są to źródła zasilane alternatywne, czyli albo mamy zasilanie przy pomocy zasilacza, albo baterię. Nie może tutaj być akumulatorków, ponieważ ten zasilacz ich nie będzie ładował. Jeżeli jednocześnie będziemy mieli akumulatory i zasilacz, moduł ulegnie zniszczeniu. Drugim urządzeniem, przy pomocy którego możemy kopiować parametry, jest moduł zewnętrznego panelu B O P. Różnica między tym modułem a poprzednim jest taka, że ten moduł nie posiada własnego źródła zasilania. W związku z tym kopiowanie parametrów może odbywać się tylko i wyłącznie wtedy, gdy przekształtnik ma podane napięcie zasilające. Moduł ten oprócz możliwości kopiowania parametrów służy również do połączenia przekształtnika z zewnętrznym panelem B O P przy pomocy kabla szeregowego R S dwa trzy dwa i tutaj mamy port do podłączenia tego kabla z zewnętrznym modułem B O P. Aby skopiować parametry z przekształtnika na kartę M M C, musimy wykonać następujące czynności. Wkładamy kartę M M C do modułu. Następnie zdejmujemy nakładkę ochronną ze złącza i zakładamy moduł na przekształtnik. W celu skopiowania parametrów z przekształtnika na kartę M M C muszę wykonać następujące czynności. Pierwsza, ustawić parametr dziesięć na wartość trzydzieści. Wciskam M.
Wybieram wartość parametru dziesięć. OK. Ustawiam go na wartość trzydzieści i potwierdzam. Następnie strzałką w górę przechodzę do parametrów, które są odpowiedzialne za kopiowanie. W parametrze osiemset cztery mogę sobie ustawić dodatkowo inny plik niż plik domyślny, którego nazwa wynosi, którego nazwa to klon zero zero kropka bin. Jeżeli chcę używać innych plików, przy pomocy tego parametru mogę nazwać im nazwę klon zero jeden kropka bin do klon dziewięćdziesiąt dziewięć kropka bin. Mogę maksymalnie zapisać sto zestawów parametrów przy pomocy tej karty. Będę wykorzystywał tutaj plik domyślny klon zero zero kropka bin. W związku z tym wracam do parametru numer osiemset dwa i muszę jego wartość ustawić na wartość dwa. Robię to przy pomocy strzałka góra. Potwierdzam OK i w tej chwili parametry są kopiowane z przekształtnika na kartę M M C. Kopiowanie odbyło się bez żadnych problemów, nie mamy komunikatów o błędach. Mamy już w tej chwili zachowane parametry z przekształtnika na karcie M M C. Aby skopiować parametry z karty M M C przy pomocy modułu do kopiowania parametrów, muszę go oczywiście założyć na przekształtnik. Są trzy sposoby, żebym skopiował parametry. Pierwszy, gdy jest wyłączone zasilanie z przekształtnika i będę wykorzystywał wewnętrzne zasilanie tego modułu. Druga możliwość, gdy założę najpierw moduł na przekształtnik i podam napięcie zasilające. I trzecia, gdy przekształtnik jest już włączony i założę na niego moduł. Potem pokażę każdą z tych opcji, jak wygląda operacja kopiowania parametrów z karty M M C do przekształtnika. Skopiujemy teraz parametry z karty M M C do przekształtnika w sytuacji, gdy przekształtnik jest wyłączony, nie ma podanego napięcia zasilającego. Jak widać, urządzenie jest wyłączone. Zdejmuję nakładkę zabezpieczającą. Zakładam moduł na przekształtnik. Włączam zasilanie. Pojawił nam się błąd F trzysta dziewięćdziesiąt pięć informujący o tym, że zostało zainicjowane wgrywanie parametrów z karty do przekształtnika. W celu kontynuowania tej operacji przyciskam OK i następuje kopiowanie parametrów z przekształ-, z karty do przekształtnika. Zostało zakończone z powodzeniem. Parametry zostały skopiowane. Druga możliwość, y, jest następująca. Najpierw zakładam, y, moduł na panel, a następnie podaję napięcie zasilające. Analogicznie jak poprzednio pojawia nam się błąd F trzysta dziewięćdziesiąt pięć informujący o rozpoczęciu procesu kopiowania. Aby kontynuować, naciskam OK. Następuje kopiowanie parametrów. Parametry zostały skopiowane.
Trzecia opcja. Moduł został założony, gdy przekształtnik już został poprzednio zasilony. W związku z tym muszę wywołać odpowiednie parametry w celu skopiowania danych z karty M M C do przekształtnika. Wciskam przycisk M, wybieram parametr numer dziesięć, wybieram jego wartość i ustawiam na wartość numer trzydzieści. Potwierdzam. W celu skopiowania parametrów z karty do przekształtnika parametr osiemset trzy muszę ustawić na wartość dwa. Właśnie zostało to dokonane. I w tej chwili następuje kopiowanie parametrów z karty do przekształtnika. Parametry zostały skopiowane. Kopiowanie parametrów z przekształtnika i do przekształtnika przy pomocy karty M M C możemy dokonać w sposób analogiczny, używając modułu do zewnętrznego panelu B O P. Jedyny wyjątek jest taki, że ten moduł nie posiada własnego zasilania, w związku z tym nie możemy przeprowadzać tych operacji, gdy nie ma napięcia zasilającego na zaciskach przekształtnika. Ponieważ przekształtnik SINAMICS V dwadzieścia nie ma możliwości komunikacji z komputerem, nie możemy wykorzystać oprogramowania narzędziowego StarDrive lub Starter. Użycie obydwu modułów do kopiowania parametrów jest bardzo wygodne i szybkie do powielania danych pomiędzy przekształtnikami, szczególnie gdy logika sterowania jest taka sama.